Hej, witajcie, z tej strony Wolfik. W dzisiejszym odcinku gramy w Survival i mam zakrytego skina, bo dowiecie się w połowie odcinka, dlaczego tak jest. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji oraz dzwoneczka tam na dole. Zapraszam do oglądania. Dobra. Płyniemy sobie na tą wysepkę. Znajomo coś to wygląda trochę. O, wioska. Chwila. To nie jest wioska. Jakiś dom. Bloki piasku postawione. What the fuck? Nie wyłączajcie jeszcze filmu. Zaraz wam wszystko wytłumaczę. To jest mój domek. Wow. Nie, tak naprawdę widzowie. Witajcie w odcinku tłumaczącym całą fabułę Minecraft Simonowa, The Snow Massacre i Wojanowic. Więc tak. Pewnie każdy zauważył, mam game moda. I tak. Tutaj był pierwszy domek. Większość z was wie. Jak trochę się szło tu, to widać wioskę. Tylko to jest taka... To jest jeszcze mapa, gdzie serwer nie był stworzony. I dlatego nie ma tutaj wszystkich rzeczy, które były. Tej serii już nie będzie. To wszystko robiłem sikierką. I teraz takie pytanie. Na 20, na 100 łapek w górę i 100 subów robię specjal i wysadzam tą wioskę z powierzchni ziemi. Tak. Oczywiście to nie koniec, bo będzie nowa seria. Jeszcze wam nie zdradzę. Dzisiaj też pojawi się odcinek właśnie z tamtej serii.
Tutaj była villagerownia. Tu drzewo. Simonowa oczywiście. Tutaj jest sobie taka wieża. Wieżowiec. Dobra i tam. Pioruny oczywiście command blokami robię. Okej, wszystko było ustawiane, pewnie każdy wie. Tutaj też to miejsce. Jest jeszcze... Miało być takie oko, ale coś mi mechanizm nie zaczął działać. I stworzyłem takie fajne miejsce. Ale tego miejsca nie ma. Oczywiście te wszystkie portale do Netheru tylko prowadziły. No to w sumie na tyle z Simonowa. Tam też jest statek, ale tam nic nie ma. Port też jest już usunięty. A skinem to niespodzianka, bo już nie będę miał tamtego skina, bo zrozumiałem, że większość osób powie podróba Paliona. No i go zmienię po prostu. Dobra, widzimy się zaraz. O! Gdzie ja jestem? A no tak, tu jest. Dobra, więc jak zaczęliśmy o... Aha. Serio weszłem do Netheru. A tak, ten portal też prowadził do Netheru. Nie do Simonowa. Lepiej, żebym do niego nie wpadał już. Więc tak, tu były te kolorki. Tutaj tabliczki pisałem ja. Witaj tu haker, jak to przejdziesz, wrócisz do normalności, powodzenia. No, to nie taka normalność. Zagrodziłem to bedrockiem, żeby nie było widać tych rzeczy. Ja myślałem, że tu trzeba kolory wybierać. A to jak weszłem w to, to mnie tepło do jakiegoś gówna. Takie życie. I tak, teraz tego nie chcę. Nie, dobra. Czekajcie.
Dobra, ale przed tym jak to nakliknę, kliknijcie ten czerwony dzwonek, żeby stał się szary. Ojeju. Ma być dużo szarych. Dużo. Ale dobra. Pewnie już ktoś widział. To jest mój nowy skin. Tak pomyślicie, ale brzydki. No. Mi się podoba, to najważniejsze. Dobra, tak. To oczywiście też jest komenda. I tak. To było najlepsze. Nie pamiętam, jak się gdzie miał jedynki i zera. Tutaj też jest teleport. Dobra. Nie wiem jak... Czekajcie. W ogóle mi co chwilę bloków brakowało. Ale czemu Wojan ma zeza? Palio najlepiej wyszedł. Jezu, Kati. No, to było dobre. Ale tak. No, tu ogółem wszystko, co było. Jestem ciekaw, co tu jest. O, patrzcie, tu się budowało. Też. Dobra, lecę tu. O! Jesteśmy teraz. A nie, zapomniałem. Nie poszłem po kolei, dobra. Trudno się mówi. To jest The Snow Massacre. Ała. A, ten. Mam game moda sobie. To jest to, bo pojawił mi się portal, bo źle skopiowałem. Again, tu był początek, nie? Okej. Tu zaczęliśmy całą serię. Poszliśmy sobie tam opróżnić wszystko. I chyba poszliśmy tu. Pyk, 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 a później tak. Fajny księżyc. Taka kula. Pikselowa. Dobra. O, ale fajna jaskinia. Tak, tu jest cała ta symulacja.
Tak, to jest to samo co wcześniej, tylko zepsułem. I to jest dziurą. Tak, mi to wygląda jak szlam, nie wiem czemu. A może... A jestem w szlamie. Wodnym. Dobra. Tu było sobie takie przejście. Bym powrócił do tej serii, ale jeden minus jest taki, że tu bombardowałem bombami wszystko. I trochę... No tu też bombardowałem. Jest lawa. Domek też zniszczyłem. Miałem wszystko, robiłem takim czymś. Bum. Taka scenka. Dobra, tak, jesteśmy na Wojanowicach. Piszcie w komentarzu, czy chcecie, żebym zniszczył Wojanowice. Macie pisać w tym momencie, dawajcie. Czekam.
Czekaj. Dobra. Więc tak. Zaczęliśmy od stąd, chyba tak. A i jak coś, to też nie jest serwer, to jest normalny świat. Więc też nie będzie wszystkiego. Zaczynaliśmy tu. Dzień dobry. Ale tak. Czy widział ktoś z was tak wielkiego bambusa? Bo ja nigdy. Dobra, tak, to była robiona miniaturka, którą zaraz pokażę. Tutaj była sobie lawa. Nie wiem, jaki to ma sens, jak to jest jumpus. I ogólnie miałem plany na początku przenieść się do Backroomsów, ale że nie mogłem znaleźć mapy, to nie pojawiłem się w Backroomsach. A ja sobie jeszcze zrobiłem. Zresztą na to zniszczone Wojanowice. Ja wam muszę coś pokazać, czy to jest tutaj? Prawdopodobnie tak. Co to kurczę blade jest? Nie mam Optifine'a. Dobra, nie będę teraz szukał tego. Ale gdzieś tu jest mapa do miniatur. I to było gdzieś wprost. Polećmy więc. Masz czas na zostawienie suba i łapki w górę, ale z dzwoneczkiem, jakbyś chciał nie przegapić następnych materiałów. Nie no dobra, nie ma tego. A powiedzcie, czy tu Wojanowice nie byłyby lepsze? Jeszcze taka wioseczka jest. Wprost idealna. Ale nie kto co lubi. Jestem ciekaw, kiedy odbuduję wieżowce.
Nie otchłań. Tam jest dziura. Albo jednak mi się wydawało. O. No. Palion to jest bezpieczny, jakby miał wpadać do otchłani. To jest ta stacja. Co? <laughs> Co to jest? Borsuk. Dobra. Trzy, cztery. Bum. Ja to mam szczęście. Ja w ogóle nie umiem odwzorować domku z Trackera. Albo ja nie pamiętam, jak wygląda ten domek. Dobrze, widzowie, na tle Wojanowic i mojego skina chcę was pożegnać i powiedzieć, że jeśli chcecie, zostawcie tam na dole suba oraz łapkę w górę. I do zobaczenia w następnym odcinku. Nie wiem, co powiedzieć. No, nara.